Witajcie kochani w ostatnim już dzisiaj filmiku mojego challenge'u. Jeśli jesteście tutaj po raz pierwszy i nie wiecie, o co chodzi z tym challenge'em, no to koniecznie zajrzyjcie tutaj pod ten link, który wyświetla Wam się u góry. Dzisiaj zapraszam Was jeszcze raz na filmik włosowy. Dzisiejszy filmik będzie skierowany nie tylko do posiadaczek włosów kręconych czy falowanych, ale również do posiadaczek włosów prostych, także myślę, że każdy będzie mógł z tego filmiku chociaż częściowo skorzystać. W dzisiejszym filmiku pokażę Wam moim zdaniem najbardziej przydatne akcesoria do włosów, nie tylko do włosów kręconych, tak jak powiedziałam, czy falowanych, ale również do włosów prostych. Chyba tylko jedno urządzenie raczej nie sprawdzi się u osób prostowłosych, ale cała reszta myślę, że zdecydowanie tak. Więc może zaczniemy od pierwszej rzeczy, o której przed chwilą mówiłam, czyli o tym, co się może nie sprawdzić u prostowłosych, a potem przejdę już do całej reszty. Pierwszą rzeczą, którą uważam, że to jest bardzo przydatna rzecz w pielęgnacji, jest to dyfuzor. Mówię tutaj oczywiście o takim dyfuzorze z ząbkami. Mówię tu konkretnie o dyfuzorze dla kręconych włosów, dlatego że to raczej się nie sprawdzi u osób, które mają włosy proste. Natomiast jeżeli ktoś posiada z Was włosy z tendencją do kręcenia się lub podatne na kręcenie, to to urządzonko zdecydowanie Wam się sprawdzi. Takie urządzonko możecie mieć oczywiście w zestawie z suszarką lub możecie sobie po prostu dokupić osobno, na przykład na Allegro, taką wersję uniwersalną. Ja akurat moje urządzonko miałam dołączone do mojej suszarki, o której zresztą mówiłam Wam wczoraj w tym filmiku. Kolejną rzeczą, która moim zdaniem jest bardzo przydatna, to jest oczywiście szczotka do włosów. Każdy z nas ma oczywiście jakieś swoje ulubione czesadła. Ja też mam kilka, natomiast mam jedno, którego używam praktycznie zawsze. I jest to szczotka Tressfully Yours, o której też więcej mówiłam w tym filmiku u góry. Bardzo lubię tę szczotkę dlatego, że jako jedyna tak naprawdę bardzo przyspiesza proces suszenia moich włosów. Jest też dość duża, więc czesanie nią naprawdę dzięki temu zajmuje po prostu o wiele, wiele mniej czasu. Te ząbki są oczywiście plastikowe, ale takie dość giętkie, więc nie szarpie mi włosów, ładnie mi rozczesuje kołtuny i po prostu bardzo ją lubię. Jest też bardzo łatwa w czyszczeniu. Jeśli chcecie się dowiedzieć więcej, to koniecznie zajrzyjcie w filmik o szczotkach, o którym przed chwilą Wam mówiłam. Tę szczotkę polecam do każdego rodzaju włosów. Myślę, że sprawdzi się tak samo dobrze na włosach kręconych, tak samo dobrze na włosach falowanych, jak i na włosach prostych.
Kolejnym czesadłem, kolejnym akcesorium, ale kolejnym czesadłem jest rzecz, którą uważam, że każdy gdzieś tam powinien mieć w swojej łazience, dlatego że czasami łatwiej jest rozczesać tym włosy, może łatwiej jest te włosy po prostu wystylizować. I jest to najprostszy grzebień z szeroko rozstawionymi zębami. Ja ten grzebień kupiłam akurat w Primarku, ale takie grzebienie możecie znaleźć tak naprawdę w każdym sklepie. Są one bardzo wygodne, jeżeli chcecie wystylizować, to znaczy rozczesać włosy kręcone, chcecie im nadać ładniejszego wyglądu, chcecie ładnie rozdzielić te swoje pasma, to bardzo fajnie się właśnie sprawdza taki grzebień i uważam, że każdy powinien taki grzebień w swojej łazience mieć, zarówno osoby, które mają proste włosy, jak i te, które mają włosy kręcone. Jeśli jeszcze tego nie wiecie, włosy kręcone z reguły powinniśmy czesać właśnie grzebieniem z szeroko rozstawionymi zębami, dlatego że dzięki takiemu czesaniu włosy ładniej się układają, zbijają się w większe pukle i po prostu mamy ładniejszy skręt. Z czasem jednak, jeżeli poznacie też swoje włosy, to zobaczycie, co one lubią i może się okazać, że na przykład zamiast grzebienia z szeroko rozstawionymi zębami będą one wolały na przykład szczotkę, która ma mniej ząbków. Ale o tym opowiem Wam jeszcze w innym filmiku. Kolejnym akcesorium do czesania włosów, <laughs> miały być to akcesoria do włosów, akurat tak się złożyło, że do czesania włosów wybrałam tutaj 3 akcesoria. I kolejną rzeczą jest szczotka Denman. Ja tą szczotkę już też Wam pokazywałam na jednym z moich filmików. Pokazywałam Wam, jak te włosy stylizować tą szczotką. I ta szczotka nadaje się przede wszystkim do stylizacji włosów falowanych czy kręconych, ale sprawdzi się również dla osób, które posiadają włosy proste, dlatego że jest to również szczotka, dzięki której możecie dokładnie rozprowadzić odżywkę na swoich włosach. Moim zdaniem nie nadaje się do rozczesywania włosów, natomiast do wczesywania odżywki nadaje się jak najbardziej i uważam, że jest to bardzo fajne akcesorium, które można wykorzystać do każdego rodzaju włosów. Ja zostałam posiadaczką dwóch szczotek Denman. Jest to oczywiście denman D4. Ta szczotka to jest również denman D4, natomiast jest to wersja torebkowa oraz wersja normalna, zwykła, ta oryginalna wersja. Jest ona po prostu większa. Używałam już obu wersji i mogę powiedzieć, że jak na razie sprawdziły się obie tak samo. Tej nie używałam jeszcze zbyt długo, więc za dużo o niej Wam powiedzieć nie mogę. Jedyną rzecz, którą mogę Wam powiedzieć w tym momencie, to to, że nie używałabym jej za każdym razem przy stylizacji, dlatego że jest jednak troszkę za mała i dużo wygodniej tą stylizację przeprowadza się tą szczotką, ale jeśli macie mało miejsca i nie macie gdzie zabrać tej szczotki i wolicie coś mniejszego, to ta szczotka też pewnie się u Was sprawdzi.
Kolejną rzeczą, którą chciałam Wam dzisiaj pokazać, jest rzecz, która moim zdaniem również przyda się każdemu typowi włosów. Nieważne, czy są długie, krótkie, falowane, kręcone czy proste. Myślę, że po prostu sprawdzi się to u każdego i każdy powinien takie akcesorium u siebie w domu mieć. I oczywiście mówię tutaj o ręczniku z mikrofibry, ale nie jakimś tam zwykłym ręczniku z mikrofibry, tylko o gotowym turbanie. Ja takie ręczniki posiadam w dwóch wersjach. To jest wersja z Lidla. Mam jeszcze również wersję, którą kupiłam w Decathlonie, ale w tej chwili niestety nie mogę Wam jej pokazać, dlatego że wylądowała w pralce. Także o tamtej wersji pewnie nagram Wam zupełnie inny filmik i pewnie Wam ją jeszcze pokażę, ale spróbuję za to podlinkować Wam tamten ręcznik również tutaj w opisie. Uważam, że każdy powinien mieć taki turban. Po pierwsze dlatego, że jest to turban z mikrofibry, która nie niszczy tak bardzo włosów jak ręcznik frotowy. Dodatkowo jest on bardzo mały, możecie go zwinąć i zabrać zawsze ze sobą w podróż. Nie musicie targać wielkiego ręcznika, bo do takiego ręcznika spokojnie zmieszczą się nawet bardzo długie włosy. Dodatkowo taki ręcznik możecie użyć również do nakładania maseczek, ale nie jako solo, tylko na przykład pod czepek. I to jest właśnie kolejne akcesorium, które chcę Wam pokazać. I to jest oczywiście czepek. Mój czepek jest to typowy czepek prysznicowy. Czasami na filmach lub nawet na bajkach jakichś amerykańskich możecie zaobserwować, że niektóre postaci właśnie mają takie czepki. Ja również taki czepek mam. Kupiłam go za około chyba 2 euro w Supervalu tutaj w Irlandii. I jest to czepek, którym akurat nie polecam Wam tego konkretnego czepka, z tego względu, że ten czepek ma tutaj koronkę na samym brzegu, która trochę gniecie mnie w głowę, dlatego na pewno będę go zmieniała, więc linku do tego Wam nie dam. Natomiast mówię tutaj po prostu o czepku, jakimkolwiek czepku prysznicowym, który może posłużyć Wam do nakładania i trzymania maseczek na włosach przez dłuższy czas, żeby on nie wybrudzić sobie gdzieś tam ubrań. Może posłużyć Wam również do tego, aby naolejować Wasze włosy na przykład na noc, nałożyć taki czepek i na to nałożyć właśnie ręcznik, który sobie zawiniecie, taki turban, który sobie zawiniecie na głowę i pójdziecie sobie w tym spać, jeśli nie chcecie sobie ubrudzić pościeli, czy piżamy, czy jakichś ubrań. Pamiętajcie tylko, żeby taki czepek, który ma posłużyć właśnie do tego, żeby nakładać na przykład maseczki czy olej na włosy, powinien mieć tutaj w środku taką folię. Nie powinien być w całości z materiału, dlatego że w materiał wtedy całą tą odżywkę bądź cały ten olej, albo przynajmniej większość tych produktów po prostu wchłonie materiał, a tego raczej byśmy nie chcieli. Kolejnym akcesorium, które Wam bardzo polecam, przetestowałam i będę chciała na pewno niedługo kupić sobie kolejne wersje, Jest to gumka do włosów z firmy Almania. Jest to jedwabna gumka do włosów. Ja tą gumeczkę już Wam pokazywałam w tym filmiku, w którym porównywałam Wam gumkę z AliExpress do tej z Almanii. W tej chwili Almania jest moim absolutnym faworytem i na pewno ze mną zostanie. Bardzo lubię tą gumeczkę, bardzo często też ją noszę i będę chciała na pewno dokupić więcej takich gumeczek jedwabnych. A jeśli chcecie posłuchać więcej, dlaczego jestem zdecydowana na to, żeby kupić kolejne takie gumeczki, to koniecznie zobaczcie filmik. Kolejną rzeczą, którą również bardzo Wam polecam i również sprawdzi się przy każdym typie włosów, tak samo zresztą jak gumeczka Almania, jest kolejna gumeczka do włosów i jest to gumeczka, którą kupiłam za dosłownie chyba 4 zł w drogerii Rossmann. Nada się ona do każdego rodzaju włosów ze względu na to, że jest po pierwsze jest dość duża, jest dość rozciągliwa i przede wszystkim nie ma metalowych zakończeń, więc nie będzie niszczyła naszych włosów. Możecie swobodnie ją używać, czy to pod prysznic, czy to po prostu do związania koka, czy kucyka, jakkolwiek Wam pasuje. A kiedy gumeczka Wam się wybrudzi, możecie po prostu wrzucić ją do pralki i wyprać. Uważam, że jest to bardzo fajne akcesorium, które w dodatku jest tanie i myślę, że warto taką gumeczkę mieć gdzieś tam w swojej łazience. I ostatnim już akcesorium, które chcę Wam dzisiaj pokazać, jest to akcesorium, które było kiedyś bardzo popularne. Teraz wydaje mi się, że zmniejszyła się trochę jego popularność. I są to znowu gumeczki. I tym razem są to gumeczki Invisibobble. Te gumeczki były kiedyś bardzo popularne. Ja nadal mam swoje gumeczki Invisibobble i uważam, że jest to naprawdę bardzo fajna gumeczka. Mówię tutaj o tych oryginalnych gumeczkach. Nie jestem pewna, jaka jest ich cena, ale postaram się Wam znaleźć link do tych oryginalnych gumeczek i wrzucić Wam w opisie. Ja uważam, że te gumeczki są bardzo fajne, dlatego że używam ich już ponad 2 lata. Naprawdę kupiłam tylko jedno opakowanie tych gumeczek, wystarczyło mi to na ponad 2 lata, więc są bardzo wydajne. Dodatkowo możecie ich użyć również jako bransoletki na rękę. Wyglądają również bardzo fajnie zaplecione na włosach i przede wszystkim nie ciągną włosów. Ja bardzo lubię je stosować na przykład do wieczornego spinania włosów, kiedy idę spać i na drugi dzień chcę nadal chodzić w rozpuszczonych włosach, żeby tych włosów nie reanimować i bardzo mi się te gumeczki sprawdzają, dlatego bardzo Wam te gumeczki również polecam. Skoro jesteśmy w temacie akcesoriów, to pokażę Wam jeszcze jedno akcesorium, które na razie nie wydam Wam opinii, ani Wam go nie polecę, ani nie powiem, że jest niedobre, dlatego że jest u mnie jeszcze w fazie testów i jest to opaska, którą mam na głowie. Opaska, którą mam na głowie, spróbuję Wam ją pokazać.
Jest to opaska Zazzy Bandz. Jest to taka kwadratowa opaska, która przypominać miała troszeczkę okulary. To znaczy jest zrobiona na kształt okularów i ponoć sprawdza się świetnie przy włosach kręconych. Ja jeszcze Wam nie mogę powiedzieć zbyt wiele o tej opasce, dlatego że dopiero ją testuję. Więc żeby się dowiedzieć czegoś więcej na temat tej opaski, zasubskrybujcie mój kanał i zostańcie ze mną tutaj na dłużej, bo na pewno nagram z nią zupełnie osobny filmik, dlatego że myślę, że trochę Wam tutaj o tej opasce będę mogła poopowiadać. Lubię ją, ale mam tutaj pewne ale, o którym właśnie opowiem Wam w osobnym filmiku. Tak więc na opasce Zazzy Bandz zakończymy dzisiejszy filmik. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeśli filmik Wam się podobał, to mam nadzieję, że zostawicie mi łapkę w górę. No i mam nadzieję, że zasubskrybujecie mój kanał, żebyście mogli oglądać kolejne odcinki. Jeśli coś Was zainteresowało albo chcielibyście o coś zapytać, to koniecznie zostawcie mi taką informację w komentarzach, a ja z przyjemnością Wam odpiszę. No i kończąc tym filmikiem, kończę już mój challenge tygodniowy. Kolejne filmiki już nie będą pojawiały się tak często, przynajmniej na razie. Ale już kolejne filmiki myślę, że pojawią się za tydzień. Będą to zarówno filmiki włosowe, jak i vlogowe. Może wpadnę na nawet milion innych pomysłów, a jeżeli Wy macie jakieś pomysły na filmiki, które chcielibyście u mnie zobaczyć, to też koniecznie dajcie mi znać, wtedy postaram się oczywiście coś dla Was specjalnego nagrać. Także mam nadzieję, widzimy się już za tydzień, a może nawet wcześniej. Zasubskrybujcie kanał i bądźcie na bieżąco. Do zobaczenia!